Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa serdecznie w ten wtorkowy, rozpromieniony onetowym słońcem dzień. Kolejny dzień loterii Miliony Monet, którą zorganizowaliśmy specjalnie dla Państwa, dla użytkowników Onetu. W podzięce za to, że jesteście. Użytkownicy, drodzy widzowie, czytelnicy, bierzcie udział w naszym konkursie, bo już nie jedna osoba wygrała naprawdę fajne pieniądze. Co zrobić, żeby zabawić się razem z nami w tej loterii? Otóż bardzo proste zasady. Należy wysłać S M S o treści Onet pod numer siedem trzy zero sześć i to jest jeden sposób. Tych S M S-ów oczywiście możecie wysyłać dużo, dużo więcej lub zarejestrować się na stronie internetowej miliony monet kropka onet kropka p l. Tam również zgłaszacie się niejednokrotnie, tak jest najlepiej, wtedy maszyna nasza los-, losująca ma dużo więcej szans na to, żeby wybrać właśnie wasz numer telefonu. W tych skrzynkach, które widzicie tutaj po mojej lewej stronie, ponumerowanych kolejno od jednego do trzydziestu, ukryliś-, ukryliśmy różne kwoty, różne sumy pieniężne. I tak wczoraj panu Eugeniuszowi, który totalnie zaskoczony, wręczyliśmy pięćset złotych, tak i ty dzisiaj możesz mieć szansę na to, żeby wygrać, wybrać swój szczęśliwy numerek, który odsłonimy i być może wręczymy ci dziesięć tysięcy złotych. Na razie czekamy, aby rekord pana Jacka został pobity. Pan Jacek wybrał skrytkę numer dwadzieścia dziewięć, w której ukryło się aż siedem tysięcy złotych. Codziennie od poniedziałku do piątku od pięciuset do dziesięciu tysięcy złotych. Natomiast wszystkie numery, wszystkie zgłoszenia, które zarejestrujecie na stronie internetowej w w w kropka miliony monet kropka onet kropka p l albo też wszystkie es em esy, które wyślecie, wezmą udział w wielkim finale już trzydziestego sierpnia. I tam do wygrania e, będzie znacznie, znacznie więcej tych pieniędzy, bo aż sto tysięcy złotych. Marzenie. A nawiązując do marzeń, o czym marzą Polacy, o czym my, o czym my wszyscy marzymy? Więc po, prawie połowa Polaków marzy o podróżowaniu. trzydzieści trzy procent ma marzenia związane z posiadaniem auta czy domu. Równie dużo ludzi marzy o tym, żeby zdrowie dopisywało. dwadzieścia procent osób marzy o bogactwie. No i my tym osobom możemy oczywiście pomóc, tylko trzeba sobie dać szansę oczywiście. Rejestrować się na stronie w w w kropka miliony monet kropka onet kropka p l. Tam za takie zgłoszenie zapłacicie wygodnie blikiem albo inną formą płatności internetowej, albo jeżeli jesteście mobilni, wysłać S M S o treści Onet pod siedem trzy zero sześć. Przypominam, że losowania odbywają się codziennie oko-, w okolicach godziny dziesiątej, więc miejcie wtedy telefon pod ręką, żeby nie przeoczyć takiej okazji. Kilku osobom niestety nie udało się odebrać telefonu podczas pięciu sygnałów. Wtedy się rozłączamy i dzwonimy do kolejnej osoby. Pamiętajcie, że oprócz wysyłania es em esów i oprócz rejestrowania się na stronie szukacie także monet, które ukryły się w naszych artykułach, artykułach albo pod wideo. I to jest sposób, który powoduje, że również zwielokrotniacie swoją szansę na wygraną. Oprócz wygranej pieniężnej, którą wybieracie tutaj spośród dostępnych trzydziestu kuferków, które odkrywamy, proponujemy dla Was i dodajemy Wam do każdej takiej wygranej Onet z treściami premium, czyli Onet Premium na cały rok. Możecie tam czytać treści z Newsweeka, Forbesa, Kontynentów, Politico, Die Welt, Przeglądu Sportowego, Faktu i wielu, wielu innych treści przygotowanych właśnie specjalnie pod Onet Premium, więc dodatkowy prezent dla Was do każdej wygranej. Moi drodzy, za chwilkę połączymy się z kolejnym naszym widzem, z kolejnym użytkownikiem, który, mam nadzieję, wybierze szczęśliwy dla siebie numerek od jednego do trzydziestu. W każdej z tych skrzy- skrzynek kryją się jakieś pieniądze. Oczywiście nigdy nie wiemy, jakie to sumy. Dopiero wtedy, kiedy nasz użytkownik wskaże szczęśliwy dla siebie numerek, dowiadujemy się, ile pieniędzy udało się wygrać. Pan Jacek jak na razie wiedzie prym, wygrał siedem tysięcy złotych. Bardzo szczęśliwy użytkownik. Mam nadzieję, że teraz już na jakiejś plaży siedzi i odpoczywa za pieniądze z Onetu. Wy proszę też dajcie sobie szansę na wygraną. Wysyłajcie do nas es em esy i rejestrujcie się na stronie internetowej. Dajcie sobie szansę na wygraną, a my już łączymy się z naszym widzem.
Tak, słucham. No dzień dobry.
Halo, halo?
No dzień dobry, witam.
Dzień dobry, Agata Ambroży, kłaniam się ze studia Onetu.
No, witam.
Dzwonię, dlatego że zarejestrował się pan prawdopodobnie w loterii Miliony Monet.
Tak.
Jak pan to zrobił? Czy przez es em es, czy poprzez stronę internetową?
O, to jest strona internetową.
Jak pan ma na imię jeszcze, jeszcze proszę powiedzieć?
Piotr.
Panie Piotrze, a więc nasza maszyna losująca dzisiaj e, wskazała, że to pan będzie mógł wybrać spośród naszych kuferków dostępnych tutaj, tutaj ponumerowanych od jednego do trzydziestu. A skąd pan do nas dzwoni?
W tym momencie, proszę panią, w Norwegii.
Wow, okej, czyli poza granicami Polski pan jest, ale na wczasach e, czy w pracy?
Pracy.
W pracy, rozumiem. A kiedy jakiś urlop się szykuje i czy te pieniądze e, mogą jakoś ten wolny czas zagospodarować?
Tak, za dwa tygodnie.
I gdzie pan rusza za dwa tygodnie?
A powiem szczerze, że jeszcze tego nie wiem.
Okej, to mam nadzieję, że wygrana, którą tutaj zaraz odsłonimy w jednym z kuferków, pomoże panu jakoś ten czas aktywniej, fajniej spędzić. Panie Piotrze, czy zgłaszając się do naszego programu, zastanawiał się pan, który numer ewentualnie może wybrać? Ewentu- ewentualnie ma jakiś szczęśliwy numerek, który zawsze w takich grach losowych wybiera?
Nie mam takiego numerku, ale tak myślę o numerze trzy.
O numerze trzy, to za chwilkę odsłonimy. Proszę powiedzieć tylko jeszcze, panie Piotrze, czy jest ktoś, z kim może pan dzielić ten sukces obok, czy będzie pan w samotności tę radość przeżywał?
Na razie w samotności, ale poinformuję żonę.
W samotności, dobrze. Czyli żona, żona ewentualnie będzie mogła później zdecydować, na co wydacie pieniądze.
Tak jak pani mówi.
<laughs> Fantastycznie. Piotrze, odsłaniamy zatem kuferek numer trzy. Zobaczmy, co kryje się w środku. Wspaniale. Piotrze, nie wiem, czy to widzisz, nie wiem, czy słyszysz, fanfary dla ciebie zagrały, a ja informuję, że w naszej loterii Miliony Monet wygrałeś dwa i pół tysiąca złotych.
O, super. Dziękuję bardzo.
Cieszysz się? <laughs> Wspaniale.
Tak, oczywiście.
Powiedz, ile tych zgłoszeń, ile es em esów wysłałeś, żeby móc w tej zabawie naszej dzisiaj w studio uczestniczyć?
No, nie, nie liczyłem. No, kilka tam było tych es em esów.
Więc widzicie Państwo, warto, tak jak Piotr. Ja Tobie bardzo, Piotrze, dziękuję, gratuluję wygranej i mam nadzieję, że te pieniądze fajnie spożytkujecie na wakacje z żoną. Pozdrawiamy Was serdecznie. Oczywiście do tej nagrody, czyli do dwóch i pół tysiąca złotych, dodajemy Ci pakiet Onet Premium ze wszystkimi treściami premium, które specjalnie przygotowywane pod Onet Premium właśnie. Treści bez reklam, więc zachęcam do tego, żeby wszyscy brali udział w naszej zabawie, bo można wygrać super pieniądze na wakacje. Moi drodzy, przypominam, że aby wziąć udział w naszym konkur- w naszej loterii, należy wysłać es em es o treści Onet pod siedem trzy zero sześć. I to jest jeden sposób. Drugi to wejść na stronę w w w kropka miliony monet kropka onet kropka p l i tam się zarejestrować, szukać monet, które ukryły się w Onecie i które zwielokrotniają wasze szanse na wygraną. Informuję, że od pięciuset do nawet dziesięciu tysięcy złotych codziennie można wygrać, a w dniu finałowym, do którego zaliczają się wszystkie zgłoszenia, które do trzydziestego pierwszego sierpnia wyślecie, będzie wielki finał, w którym osoba, do której zadzwonimy, może wygrać nawet sto tysięcy złotych. Ja Państwu bardzo dziękuję za dziś. Piotrowi oczywiście serdecznie gratuluję wygranej, a my widzimy się już jutro w Milionach Monet. Do zobaczenia.